Nasz starszy.
Trzecia, jakie ma dobre tempo? Słuchaj, z tyłu druga. Ona sobie z tyłu.
Siłek zrobił.
Pododdziały baczność! Pododdziały spocznij!
Głos zabierze dowódca garnizonu Skwierzyna, podpułkownik Dariusz Stróżewski.
Szanowni goście, panie prezydencie, panie wojewodo, witam szanownych mieszkańców Skwierzyny, kadetów, oficerowie, podoficerowie, żołnierze. Bardzo miło mi, że w dniu dzisiejszym na naszej uroczystości są pan prezydent miasta Gorzowa Tadeusz Jędrzejczak, zastępca prezydenta miasta pani Alina Nowak, Ewa Piekarz, wicekurator oświaty Radosław Wróblewski, dyrektor Wydziału Edukacji Urzędu Miasta Gorzowa Jan
Pododdziały składające ślubowanie. Baczność! Pięć kroków na wprost. Marsz! Do ślubowania.
O odczytanie ślubowania prosimy pana prezydenta miasta Gorzowa Tadeusza Jędrzejczaka.
My, kadeci pierwszego rocznika Zespołu Szkół Technicznych i Ogólnokształcących w Gorzowie Wielkopolskim.
Po certyfikaty. Po certyfikaty. Pododdział trzeciego rocznika. Baczność! Tył, zwrot. Pięć kroków na wprost. Marsz! Tył, zwrot. Pododdziały. Baczność! Pododdziały. Spocznij!
Zapraszam Państwa, gości.
Powołał was do służby naszej ojczyźnie. Niech wam udzieli swego błogosławieństwa, byście mogli godnie wypełniać swoje powołanie. Nasz Pan Jezus Chrystus, który do końca nas umiłował, niech sprawi, abyście jako kadeci w trudnej służbie dla Rzeczypospolitej byli zdolni oddać nawet życie. Duch Święty, Duch męstwa i rady, niech wam pozwoli godnie i z honorem spełniać wasze obowiązki. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Szanowni Państwo, za chwilę zostanie odczytany apel pamięci i oddana zostanie salwa honorowa dla uczczenia rocznicy Święta Niepodległości.
Pododdziały. Baczność! Pododdziały na prawo. Patrz! Apel pamięci.
Kombatanci, weterani walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Gorzowa Wielkopolskiego, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do apelu na Placu Grunwaldzkim, aby uczcić wszystkich, którzy walczyli.
Kompania na moją komendę. Baczność! Drugi szereg. Krok w tył. Marsz! Na pas! Broń! Kolby! Rozłóż! Na pas! Broń! Do salwy! Honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwą! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Zabezpiecz! Broń! Kolby! Wzdłuż! Na pas! Broń! Przez pierś! Broń! Drugi szereg. Krok na wprost. Marsz! Na prawo! Patrz!
Pododdziały baczność! Pododdziały spocznij!
Proszę.